Według ludowych wierzeń w Gambii pogłaskanie krokodyla sprawia, że nasze najgłębsze życzenia mogą stać się faktem. Pewnie zastanawiacie się, o czym teraz myślę. A myślę właśnie o tym, żebyście to wy przyjechali do Gambii, pogłaskali te krokodyle, których jest tutaj ponad setka, i spełnili swoje marzenia. Julbrew to najbardziej znana marka gambijskiego piwa, a to wszystko za sprawą faktu, że jest to jedyny browar, który istnieje w tym kraju. Produkuje piwo od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, wytwarzając ponad trzydzieści pięć tysięcy hektolitrów piwa rocznie. A kiedy dotrzecie do sklepu, taką butelkę tego orzeźwiającego napoju możecie kupić za około pięćdziesiąt dalasi, czyli mniej więcej jeden euro. Wrestling w gambijskiej kulturze to nie tylko forma sportu, ale także element tradycji. Różne plemiona wykształciły różne sposoby walki, jednak jedno jest dla nich wspólne. Współcześnie chodzi o pokazanie ideałów odwagi, waleczności, honoru i poszanowania dla zasady fair play. Najwięcej turniejów organizowanych jest w porze suchej. Wszystkie rozgrywki poprzedzone są tradycyjną taneczną rozgrzewką, którą właśnie oglądamy, a sama walka odbywa się przy akompaniamencie bębnów i tradycyjnej muzyki. Jesteśmy w tej chwili przy wejściu do hotelu Senegambia, miejsca skąpanego w przepięknej afrykańskiej przyrodzie, miejsca, gdzie spotkać możemy prawie pięćdziesiąt naturalnie występujących tutaj gatunków ptaków, w tym między innymi sępy, potężne ptaszyska, których rozpiętość skrzydeł sięga prawie dwóch metrów. Każdego dnia w południe odbywa się tutaj nawet widowiskowe karmienie sępów, kiedy możemy zobaczyć, jak te potężne ptaki walczą o pożywienie.
Jak widzicie, podziwianie sępów, e, oprócz dobrych stron i fantastycznych widoków, niesie ze sobą też pewne niespodzianki. Ze słonecznej Gambii przejeżdżamy do równie słonecznego i pięknego Senegalu. Zobaczycie tutaj, co jeszcze naszych turystów czeka w tych fantastycznych afrykańskich warunkach. To co? Jedziemy! Park Narodowy Fatala znajduje się na terenie Senegalu, natomiast odległość od gambijskiej granicy to zaledwie kilkanaście minut jazdy. Przyjeżdża się tutaj, aby skorzystać z typowego afrykańskiego safari. Natomiast każdy, kto chce podnieść sobie poziom adrenaliny, może wybrać się na spacer z lwami.
Amulama yo, Amulama yo, Anatata dunia lomani, dunia lomani. Amiri ma fe nama ima baba ne asoto
Fascynujące lasy namorzynowe pełne mangrowców są jednym z symboli zachodniej Afryki. Znajdziemy je zarówno w Senegalu, jak i w Gambii. W Gambii może to być chociażby park Makasutu, natomiast w Senegalu na przykład to miejsce, gdzie jesteśmy obecnie, czyli Sine Saloum Delta w pobliżu wioski Toubacouta. Plac Niepodległości to obok katedry drugie najbardziej charakterystyczne miejsce w Dakarze, ponad dwumilionowej metropolii będącej stolicą Senegalu. To też miasto, które od poniedziałku do piątku tętni życiem, natomiast w trakcie weekendu jest jednym z najspokojniejszych miejsc w całej Afryce. Kiedy rajdy Paryż-Dakar przyjeżdżały tutaj ze swoimi ciężarówkami, nadjeżdżały z mojej prawej strony, przejeżdżały za moimi plecami do osady, która znajduje się nad jeziorem, a następnie jechały dalej. W tej chwili, dzięki tym wspaniałym ciężarówkom, każdy turysta, który przyjeżdża do Senegalu, może skorzystać z okazji, aby przeżyć podobne doświadczenia na własnej skórze.